Cześć, tu gramynamaxa.pl. Tym razem bierzemy na warsztat tytuł bardzo oczekiwany przez graczy, a mianowicie Mafia 2.
Trochę się tego boję, znowu niemiecki język, a tutaj tak naprawdę będą bardzo włoskie klimaty.
Mhm.
Mafia 2 miała być bardzo rewolucyjna, ponieważ czekaliśmy na nią prawie 8 lat. Zaraz po wydaniu pierwszej części twórcy już coś powoli zaczynali mówić, że będzie druga część, no i tak 8 lat mniej więcej czekaliśmy.
To ja teraz tak syknę, wiesz? A to znaczyło, że nie było dobrze.
I to był... No ale na początku to był syk radości, że to w ogóle wyjdzie. 8 lat czekania, 8 lat.
No.
No niektórzy potem powiedzą wam, że nie, jakie 8, około 5, ale czy było warto? Czy było warto nawet tyle lat przeznaczyć na czekanie na Mafię 2?
No. To znaczy...
Bo w jedynkę grali nawet ci, którzy gier nie lubili, co było ciekawe. Wiele osób słuchających Gramy na Maxa, które nie interesują się grami, mówiło, że co ma w sobie Mafia, że siedzę całymi dniami i w to gram.
Tak. Tak. Mhm. Mhm.
Jedynka, ale co ma dwójka do zaoferowania? Zobaczmy.
Wiesz co, boom w ogóle pojawił się chyba na ostatnich targach Gamescom i mam na myśli ten Gamescom z zeszłego roku, nie 2010.
Mhm.
Tam po raz pierwszy 2K pokazywało, prawda, filmy i konkretne pokazy, i były koszulki Mafii i już wszyscy wiedzieliśmy, że będzie. Znana była data premiery i w końcu tytuł ukazuje się na nasze konsole. Mamy go na Xboxa 360, jest chyba też na PC-ty, już teraz nawet i jest na PlayStation 3.
Tak jest. Grę zrobiło 2K Czech, czyli czeski oddział jednej z moich ulubionych firm właśnie 2K, to oni odpowiadają m.in.
Mhm.
za BioShocka czy Borderlands?
Dokładnie. Borderlands również.
Co zobaczymy w samej Mafii? Bo powiem wam tak, to co było w zapowiedziach, również i naszej, różni się od tego, co jest stanem faktycznym.
Aha. Tak. No ale czasem tak jest, no zapowiedzi, wiecie jak to jest z ludźmi, którzy cały ten przemysł nakręcają, PR-owcami i tak dalej. Oni zawsze sprzedają tytuł w mega superlatywach i dlatego zapowiedzi wyglądają tak, a nie inaczej. Nasza zapowiedź troszeczkę się różni od tego, co zobaczymy w Mafii, dlatego teraz mamy fajną recenzję. Jeżeli chodzi o warstwę fabularną, to pozwolę sobie zacząć. Tutaj mamy klimaty bardzo podobne do wszystkich filmów z serii Ojca Chrzestnego, czyli mamy młodego Vito Scalettę, który jak to imigrant, prawda, z Sycylii, szybko trudni się dorabianiem na boku ze swoim kumplem Joeyem, jego łapie policja i dają mu prosty wyrok: albo stary idziesz w kamasze, albo do pierdla. Vito głupi nie jest, więc woli iść do wojska. No i to się bezpośrednio wiąże z pierwszą misją, którą mamy w Mafii. Misją chyba, która miała nas zaskoczyć. Otóż jesteśmy w mundurze, przepraszam, amerykańskiego żołnierza, który walczy o wyzwolenie Sycylii.
Tak jest. Co będzie działo się dalej? Powiem jedno. Vito stanie się Osobą, która zauważa, że duże koneksje mają ogromne znaczenie. Jeden telefon tak naprawdę pozwala mu nie wracać do wojska po drobnym wypadku i jemu to bardzo imponuje, dlatego on bardzo szybko chce wskoczyć w garnitur, w drogi samochód i jeździć, jeździć, jeszcze raz jeździć, zdobywać pieniądze, może nawet i rabować, ściągać haracze i wiele, wiele więcej.
Mhm. A to jest fajne właśnie. <laughs> Nie zdradzaj, nie zdradzaj. Tutaj zaczyna się nasza drabina szczebelków w mafii, którą, że tak powiem, pokonujemy razem z naszym kumplem Joe'em. Mamy różne misje do wyboru i tutaj znów powróćmy na chwilę do tego klimatu, bo znów mamy elementy podobne bardzo do Ojca Chrzestnego, czyli będziemy mieli, nie będziemy wam oczywiście zdradzali dalszej części fabuły, którą warto poznać, ale będziemy mieli wiele sztuczek filmowych, smaczków, pogoni, pościgów.
Tak.
Będziemy mieli na przykład takiego małego chłopaka, który chce dołączyć do nas, który I tutaj już byłby spoiler alert.
Aha, spoiler alert. <laughs>
Dokładnie. Także jeżeli chodzi o klimat, Mafia 2 stoi na bardzo wysokim poziomie. Natomiast fabularnie też warto ją poznać. Historia Vito jest wciągająca. Ja śmiem twierdzić, że gdyby to był scenariusz na film, to myślę, że krytycy powiedzieliby, że wracamy do czasów Ojca Chrzestnego, remake, powrót kina gangsterskiego i to jest naprawdę to.
No właśnie, ja pamiętam, że podczas audycji Gramy na Maxa, swoją drogą zaglądajcie na gramynamaxa.pl, by dowiedzieć się więcej, wspominałeś, że fabuła w Mafii 2 idealnie nadawałaby się na film, że to byłaby właśnie świetna podpora fabularna, to jest to.
Tak. No tak w moim odczuciu. Mhm.
Ale jeżeli chodzi o samą mechanikę gry, do której za chwilę przejdziemy, no właśnie, tutaj już jest lekki smutek, nawet mocny smutek, ale do tego za chwilkę przejdziemy.
Ho, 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 ho. Tak.
Trzeba powiedzieć, że Mafia to... I tutaj jest takie pytanie, czy to jest gra sandboxowa, czyli czy tutaj mamy wielką piaskownicę, po której poruszamy się dowolnie? Nie do końca. Ja bym powiedział, że to jest trzecioosobowa gra akcji z naleciałościami sandboxowymi, bo z jednej strony tutaj mamy...
Właśnie. Mhm.
Ta gra jest bardzo podobna do GTA i jeszcze raz to powtórzę, jeżeli ktoś wam powie, że między GTA a Mafią 2 nie ma nic wspólnego, to to jest nieprawda. To tak jakby powiedzieć, że Gran Turismo i Burnout nie są podobnymi grami, bo jedna jest bardzo arcade'owa, a druga jest symulacyjna.
Arcade'owa. Mhm.
Obie to wyścigówki, obie te gry są do siebie podobne, dlatego jeżeli lubicie Grand Theft Auto, Mafia powinna wam się spodobać, ale także pod warunkiem, że takie stare, dobre mafijne klimaty bardzo wam się podobają, że podoba wam się muzyka z lat 40., 50.
Mhm.
amerykańska, że podoba wam się cała ta otoczka, sposób mówienia taki typowo włosko-amerykański.
Mhm. Z tym, że jeszcze jedną rzecz bym tutaj dorzucił.
Mhm.
O ile GTA jest typowym sandboxem, w którym twórcy postarali się o wiele różnych, niezwiązanych z fabułą rozrywek dla gracza, o tyle Mafia prowadzi nas troszeczkę za rękę, wiesz, to jest taki trochę Modern Warfare w porównaniu do Crysisa.
A miało być inaczej.
Miało być inaczej.
Miało być inaczej, ponieważ mieliśmy móc sprawdzić każdą lokację w mieście, zajrzeć do każdego budynku.
Mhm. No tutaj to nie działa.
Wszystko zostało, że tak powiem, skasowane.
No i dobra, i teraz przejdźmy do samej mechaniki. Oczywiście, jak to w sandboxach bywa, naszą postacią kierujemy z trzeciej perspektywy. Jedyna opcja zmiany kamery pojawia się wtedy, kiedy jedziemy samochodem. Fajną zabaweczką jest kamera z nadkola, prawda? To jest taki bardzo filmowy zabieg. Natomiast jeżeli chodzi o całą mechanikę, no to znacie mechanikę sandboxów, wiecie, jak to wygląda. Jeżeli ktoś nie wie, no to Odsyłamy do innych recenzji.
Tak.
Natomiast teraz pomówmy o tym, co w Mafii jest niedobre. Niestety port, który ja testowałem, czyli port na PlayStation 3, jest totalnie skopany. Nie odbiega naprawdę znacząco od dema, niesławnego dema z ubiegłorocznego E3, które wyszło całkiem niedawno, które dla mnie pogrzebało tę grę.
Mhm.
Pierwsza rzecz, grafika. Z jednej strony bardzo szczegółowa, prawda?
Z jednej strony.
Ale mamy bardzo fajne modele samochodów, które na przykład walniecie w coś zderzakiem, on zwisa, prawda, na kawałku pogiętej blachy. Mamy dość duże szczegóły w mieście, ale z drugiej strony są niesamowite problemy z wyświetlaniem.
No właśnie, znacie takie słowo jak pop-up? Chodzi tutaj o to, że przemierzając miasto nagle wyskakuje wam wielki budynek przed oczami, bo nie zdążył się wczytać, bo gra jednak nie pozwoliła na to, żeby to wszystko było wczytywane tak bardzo na bieżąco, jak mogłoby być.
Yep.
No ogromny minus niestety, bo kiedy nagle takie World Trade Center wyrasta wam zamiast zburzone pod samolotami <laughs> zostać pogrzebane.
Mhm. Mega. <laughs> Przesadzasz trochę.
Nie no, <laughs> przesadziłem, ale naprawdę to po prostu widać i to denerwuje.
<laughs> No niestety. Słuchajcie, dalszy problem jest na przykład w obracaniu kamerą w małych pomieszczeniach. Kamera ewidentnie się gubi, a konsola nie nadąża z wyświetlaniem grafiki. Widzicie okropne pasy na monitorze, niezależnie od telewizora i niezależnie od posiadanego sprzętu. To jest bardzo duży błąd. Innym problemem jest na przykład odbieranie telefonów, bo już pomijam fakt zupełnie, że każda misja zaczyna się jak śpiący Vito odbiera jeszcze półsenny telefon.
Mhm.
Trochę się to nudzi w połowie gry. I wtedy zwykle patrzycie w lustro, które jest w starym stylu umieszczone nad telefonem i widzicie takie piksele, że po prostu ja pierdzielę.
Tak.
Dlatego, że naprawdę nie spodziewałem się czegoś takiego zobaczyć. Nasz bohater wygląda jak ludzik z Mario, no.
To znaczy powiem tak, jeżeli graliście w Sniper Ghost Warrior od polskiego studia City Interactive, to wiecie, w jaki sposób tam wyglądały cienie. To były po prostu takie schodki.
Takie schodki.
I tak samo mniej więcej wygląda to w lustrze w Mafii 2.
<laughs> Naprawdę straszliwa lipa.
Tylko kochani, na snajpera nikt nie czekał, bo snajper po prostu wyskoczył. Taki pop-up.
I nikt nie czekał na niego 8 lat.
Tak jest, a na Mafię czekaliśmy bardzo długo, był czas, żeby to dopracować, to raz.
No.
A jeżeli nawet twórcy wiedzieli, że coś takiego się dzieje, to po jaką cholerę, za przeproszeniem, to lustro nad telefonem, które oglądamy się co chwilę.
Ale spoko. I właśnie to jest masakra, że jakby to było gdzieś wisiało, to kto by przeszedł, ten by zobaczył.
Ukryć to gdzieś jakoś. Aha.
Może ktoś by nawet nie zauważył. A tu to widzimy na chama zawsze.
Tak.
Następna sprawa. Fantastyczna kamera, po prostu kamera dostaje u mnie ocenę 10+, ale w skali minusowej chyba. Dlaczego? Dlatego, że mamy znów stały element, walka na pięści. No i tutaj wkraczamy w taką tematykę poziomu hard, prawda? Który z założenia jest twardy, oczywiście gra oszukuje na maksa, czyli goście mają super celność z shotgunów, trafią was mały palec u stopy, a wy już umieracie, wykrwawiając się na śmierć.
<laughs> Czemu nie?
Natomiast jeżeli chodzi o walkę wręcz, tutaj sytuacja wygląda bardzo podobnie. Wystarczą 2-3 strzały z piąchy od przeciwnika, już leżycie na hardzie, co jest w pewnym sensie normalną rzeczą. Ale Żeby trzymać cały czas blok, aby nasza postać się automatycznie uchylała, trzymamy wciśnięty przycisk X, normalne. No i wciskając odpowiednie guziki wyprowadzamy albo haka, czyli mocne uderzenie, albo prosty. No i tak naprawdę musimy złapać przeciwnika w odpowiednim momencie. Tutaj liczy się dystans, tu liczy się timing. No i liczy się też do diabła dobra kamera, która na początku znajduje się tak jak w typowych bijatykach, jak w Mortal Kombat, jak w Soul Calibur, czyli widzicie się z profilu. I byłoby świetnie, gdyby tak zostało. Natomiast kamera w każdej chwili zjeżdża za wasze plecy. Jak ja mam do diabła bić gościa po ryju, kiedy nie widzę tego gościa?
No.
Widzę plecy swojej postaci i w rezultacie dostaje się solidny wpierdziel. Strasznie mi się to nie podoba. Jak można było spartolić tak ważny element gry?
Ale tak.
Wiesz, jak to wygląda w rezultacie jeszcze? Jeszcze ci powiem, słuchaj, masz pada w ręku, trzymasz X albo A, zależnie od platformy i trzymając jeszcze dwa guziki, starasz się jakimś palcem wskazującym najlepiej, prawym analogiem operować, żeby kamera wróciła do swojej postaci. Ona w ogóle niechętnie to czyni i znowu spierdziela za plecy.
Widzę, jak fajnie dłonie ułożyłeś, to wyglądasz...
Stary, jakbym był mutantem, to byłoby super, no.
Albo wyglądasz troszeczkę jak jakiś kosmita z jakichś filmów.
Wyglądam jak mucha, która konsumuje coś. No, to normalnie.
No, <laughs> ale są też pozytywne rzeczy, które tak naprawdę też nie wpływają ani na fabułę, ani na rozgrywkę jakoś kosmiczną. Po prostu to są takie czasoumilacze, czyli muzyka chociażby.
No tak. Och, fantastyczna jest.
Muzyka z klimatu w oryginalnych wykonaniach, która naprawdę świetnie brzmi. Jeżeli lubicie klimaty bioshockowe, mam na myśli muzycznie, no to jak najbardziej będzie wam to pasowało.
Ale słuchajcie, co z tego, że mamy dobrą muzykę, bo to jest, tak jak powiedział Paweł, czasomilacz, a jak mamy skopaną też mechanikę gry. Wyobraźcie sobie sytuację, w której goni was policja. Twórcom należą się wielkie brawo za niektóre patenty, bo możecie być ścigani na podstawie listu gończego z twarzą, na podstawie rejestracji samochodowej. No i co dzieje się, kiedy policja dostaje pozwolenie na użycie tak zwanej lethal force, czyli walą do was z karabinów z samochodów. No cóż, wtedy...
To jest Little Force według nich, no.
No, little, nie little, tylko lethal.
<laughs> Dobra, żartuję.
<laughs> Słuchaj, i wiesz, co się dzieje, stary? Wystarczy, że podjedziesz na pełnym gazie pod sklep z ubraniami, możesz nawet w niego wjechać, gliniarze zatrzymają się za tobą, wysiądą, a ty podejdziesz po prostu do lady, zdążysz wcisnąć odpowiedni guzik, kupujesz nowe ubranie i co? Skrypt! Nagle przestają cię ścigać! Zmieniłeś płaszcz i marynarkę na na przykład, nie wiem, koszulę i spodnie, od razu Wydział Prawa, stróże prawa głupieją, zaczynają chodzić na czworakach i tak to się dzieje w mafii. Ta gra jest tak boleśnie oskryptowana, że to jest po prostu masakra.
<laughs> Gdyby w normalnym życiu to tak działało.
Już pomijam fakt, że jedziemy samochodem i zawsze jesteśmy tym kolesiem, który prowadzi. W tej grze jesteśmy szoferem. Nie jesteśmy mafiozem, jesteśmy kurde szoferem.
No właśnie, to chciałem w podsumowaniu o tym opowiedzieć, ale jeszcze powiedzmy o jednej rzeczy, co zbieramy w tej grze.
No.
Bo to akurat też jest przyjemna sprawa.
O, to fajne akurat. No to też mały koncept, ale bardzo fajny.
Tak, to jeszcze raz powtórzę, że to taki mały czasomilacz, ponieważ zbieramy prawdziwe zdjęcia z Playboya Pin-Up Girls, czyli pań z rozkładówek.
Mhm.
Naturalne, z tamtych lat.
Z tamtych lat, bo to też ważne.
Właśnie ktoś napisał u nas na czacie podczas audycji Gramy na Maxa, że no dobra, fajnie one wtedy wyglądały, szkoda, że teraz pewnie już nie żyją, ale mimo wszystko, <laughs> co kto lubi, mimo wszystko to jest bardzo przyjemna sprawa.
<laughs> Co kto lubi. <laughs>
Ja podsumuję już z mojej strony Mafię 2.
Mhm.
Tak naprawdę przymrużyłbym oko na mechanikę, na błędy graficzne, na to wszystko, co się tam dzieje, gdyby fabuła była wystarczająco dobra i jest. Gdyby historia była rewelacyjnie przedstawiona i jest, ale gdyby, i to jest najważniejsze gdyby, to tak naprawdę sprowadza moją ocenę do tylko 5 na 10, gdyby nasza główna postać do czegoś w końcu doszła, a nie była tylko popychadłem, szoferem, nic nieznaczącą osobą.
Właśnie.
Gramy w grę po to, aby
I tutaj jest jeszcze niefajne zakończenie nawet.
stać się bohaterem, aby być nie Pawłem Typiakiem, Marcinem Skałą, czy kim tam jesteś, oglądając te wideo recenzje na YouTubie, czy na gramynamaxa.pl, tylko by być właśnie Vito, by stać się szefem mafii w pewnym momencie, by coś znaczyć dla światka mafijnego.
No tutaj absolutnie, absolutnie tego nie ma.
Chcemy odmienić nasz świat, a jesteśmy popychadłem, nic nieznaczącą osobą, szoferem, ble.
Ocena.
5 na 10.
5 na 10, proszę bardzo, Paweł bardzo surowo. A ja z drugiej strony uderzę, bowiem dla mnie gra z tak zwaloną mechaniką, która się okazuje 8 lat, to jest jakaś kpina, tak się newrati, panie Hawranek, jak to się pięknie kiedyś mówiło. Także mi się Mafia nie podoba. Podoba mi się fabuła i do tego będę zachęcał, abyście zagrali ze względu na fabułę, ale tak naprawdę sam tytuł jest w najlepszym wypadku przeciętny i nie rozumiem tego pałowania się wielu serwisów nad tym tytułem. O, Mafia wyszła, jest! Czekaliśmy 8 lat. I tak straszliwych problemów się nie dostrzega. Dlatego też ja daję jej 5, bo to jest w skali od 0 do 10 to jest akurat połowa i na więcej ta gra naprawdę nie zasługuje.
I jeszcze jeden mały update. Kupując polską wersję macie tylko polski język tak naprawdę, a jest to wersja rosyjska, która nie działa z dościągalną zawartością, a kupując wersję...
A, właśnie. Więc możecie powiedzieć Betrayal of Jimmy, bye bye.
<laughs> A jeżeli kupicie wersję angielską, dostaniecie za darmo na PlayStation 3 ekskluzywny dodatek Betrayal of Jimmy. Zastanówcie się, czy nie boli was teraz pupa, bo ktoś tam wszedł?
You're kidding me, right? Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean. Trust me.
Well, thanks.
You're welcome. Come on, Fradi, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Sure.